Wyobraź sobie idylliczny obrazek, basen, promienie słońca i nutka spokoju. Właśnie w takim otoczeniu w Las Vegas, gdzie ostatnio zamieszkała, spełnia swoje marzenia Joanna Jędrzejczyk. Z jej profilu na Instagramie możemy podejrzeć, jak relaksuje się nad wodą, ubrana jedynie w skąpe bikini. Joanna to nie tylko entuzjastka słońca, ale także utalentowana zawodniczka mieszanych sztuk walki oraz muay thai, która zapisała się w historii jako pierwsza Polka w organizacji UFC. W latach 2015 do 2017 była się mistrzynią w wadze słomkowej. Joanna Jędrzejczyk to także osoba, która spróbowała swoich sił w telewizji. W 2017 roku pojawiła się jako uczestniczka drugiej edycji programu Agent Gwiazdy, a w 2024 roku zasiądzie w roli mentorki i trenerki show telewizyjnym Pokonaj mnie, jeśli potrafisz. Choć Joanna Jędrzejczyk jeszcze nie tak dawno mieszkała w nowoczesnym domu pod Olsztynem na Warmii, postanowiła na stałe przeprowadzić się. Wybór Las Vegas nie był przypadkowy. Z uwagi na obecność renomowanego instytutu treningowego oraz możliwości codziennych zajęć menedżerskich, które są kluczowe dla zawodnika takiego jak ona, zdecydowała się na takie zmiany. Jak twierdzi, może również ubiegać się o zieloną kartę, co daje jej szansę na stałe osiedlenie się w Stanach Zjednoczonych. Wygląda na to, że ten krok okazał się strzałem w dziesiątkę. Obecnie Joanna praktycznie na co dzień bywa w miejscu, gdzie odbywają się zawody sportowe, a jednocześnie korzysta z chwil odpoczynku na słońcu przed basenem. Na swoim Instagramie dzieli się fotografiami, na których widać ją w zielonym topie od bikini i białych shortach, relaksującą się w sielskim otoczeniu. Po zakończeniu kariery sportowej w 2022 roku regularnie podróżuje, by odkrywać nowe zakątki świata. Miejsca takie jak Tajlandia, Kanada czy Grecja stały się jej nowymi destynacjami. Choć z zewnątrz jej emerytura wydaje się niezwykle kolorowa i pełna przygód, Joanna przyznaje, że te chwile wcale nie są tak nieznośne, jak wcześniej myślała. Dzieli się swoimi przemyśleniami, mówiąc: kocham moje krągłości, co potwierdza, że odnajduje siebie i swój styl również w nowej rzeczywistości. Czego można jej tylko pozazdrościć.